Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, już na samym starcie świetna wiadomość, bo kolejny rok z rzędu będziecie mieli okazję zgarnąć FIFA Pointsy za złotówkę. A co trzeba zrobić? Standardowo, słuchajcie, wystarczy kupić FIFA dwadzieścia jeden w sklepie R T V Euro A G D lub na ich stronie euro kropka com kropka p l. I ma się to, słuchajcie, w przypadku wersji, yy, na Xboxa One oraz PlayStation cztery. Tutaj, yy, wystarczy, słuchajcie, yy, że kupicie taką wersję i właśnie dostaniecie te FIFA Pointsy za złotówkę. Do tego ważna informacja, te Fify, te egzemplarze, słuchajcie, zawierają darmową aktualizację też na nową generację, czyli jeżeli potem przejdziecie na PlayStation pięć czy Xbox Series X, to dostajecie darmową, e, aktualizację tej gry. Potem standardowo, słuchajcie, trzeba wypełnić formularz, e, wpisujecie kod, e, pseudonim influencera Junajted, numer zamówienia, numer paragonu i swój adres maila z konta na stronie właśnie euro kropka com kropka p l. Tutaj też możecie zobaczyć swoje też, e, najczęściej zadawane pytania, kiedy otrzymacie wersję mistrzowską. Uwaga, trzy dni przed premierą już otrzymacie, e, taką wersję. Mm, tak samo wpisaliście pseudonim influencera przy mo-, zamówieniu i nie działa. I tutaj ważna informacja, bo to jest najczęściej popełniany błąd. E, pseudonim influencera należy wpisać w formularzu zgłoszeniowym, a nie przy składaniu zamówienia. Miejcie to na uwadze. Także moi drodzy, startujemy kolejny rok. Linki wszystkie znajdziecie w opisie. No to startujemy. Okej, moi drodzy, no to czas przejść do pierwszego składu fut Champions FIFA dwadzieścia jeden, jaki planuję zrobić. A pierwszy fut Champions, słuchajcie, prawdopodobnie, yy, będzie, bo dużo też osób pytało, szesnastego października lub dwudziestego trzeciego października, ze wskazaniem bardziej tego dwudziestego trzeciego października, ale jak będzie finalnie, to jeszcze się o tym przekonamy. Yy, no i słuchajcie, troszkę pograłem też tę FIFA dwadzieścia jeden, więc będziecie też mieli, yy, będziecie mogli wyciągnąć tutaj sobie jakieś wnioski, co warto, czego nie. Yy, no i zaczynając od bramkarza, Thibaut Courtois. Dwa powody, dlaczego Thibaut, Thibaut Courtois przede wszystkim. Pierwszy z nich to będzie zielony link, bo potem będzie z jednym z obrońców Realu Madryt, a drugi powód to, y, wzrost, y, Belga, bo tutaj mierzy prawie dwa metry wzrostu. No i to właśnie myślę, że może mieć znaczenie, słuchajcie, bo jak, y, no te wrzutki zaczęły troszkę, y, wchodzić, do tego zrzutów rożnych też powiem Wam, że niemałe dymy, y, no to tutaj taka, y, taki wzrost u bramkarza może, może, może się przydać przy tych, em, różnych wrzutkach w pole karne, dlatego Thibaut Courtois. Do Thibaut Courtois, słuchajcie, dajemy właśnie tutaj kolejną kartę Edera Militao. Tutaj jeszcze nie wiemy, e, jaki overall będzie miał Eder Militao w najnowszej odsłonie FIFA, no ale póki co tutaj taką kartą, e, z FIFA dwadzieścia uzupełniam ten skład. Jeżeli chodzi o lewą obronę, Mendy. Tego pana nikomu nie trzeba przedstawiać, to na pewno, no i to, to może być bardzo drogi obrońca. E, zdaję sobie poniekąd z tego sprawę, ale, e, zobaczymy. Na razie niech tutaj jest w tym składzie. E, Natomiast Mendy to myślę, że on będzie warty minimum pięćdziesiąt tysięcy, a wszystko wskazuje na to, że może ta cena dojść nawet i może do stu tysięcy, ale nie mam pojęcia, czy tak faktycznie będzie, zobaczymy. Statystyki ma kosmiczne, w tej FIFA sami widzieliście, mm, że Mendy to jest taki kocur, że tak naprawdę zwykła karta Mendiego w kwietniu, w maju nadal mogła być grana jeszcze przed, e, tymi totsami. E, dlatego tutaj myślę, że Mendy spokojnie, e, to jest karta i inwestycja na długie, długie miesiące. Jeżeli chodzi o drugą stronę obrony, no to tutaj mamy, słuchajcie, e, rozwiązanie Ake. E, tutaj początkowo wiadomo, myślę, że to będzie, myślę, że to będzie dobry początek, natomiast też właśnie ten znak zapytania. Będzie trzeba obserwować na początku trochę, e, tę grę z uwagi na to, czy ten wzrost ma znaczenie, no bo Ake, e, mierzy chyba maksymalnie tam metr osiemdziesiąt, więc to nie jest, e, wzrost na środkowego obrońcę, gdzie te wrzutki mogłyby być faktycznie O P. Potem wiadomo, Van Dijk, no ale Van Dijk to będzie warty prawie, e, milion końców, pewnie gdzieś siedemset pięćdziesiąt tysięcy, coś takiego. E, dlatego póki co Ake, ale też, e, będziemy mieli na uwadze, żeby potem go zupgrade'ować. Prawa obrona, Kyle Walker. To też na pewno będzie karta, słuchajcie, tak jak w przypadku Mendiego, że ten zawodnik będzie, yy, grany spokojnie do, do jakiegoś kwietnia, maja, bez żadnych kart specjalnych, nie będzie potrzebował. Yy, Kyle Walker to już klasa sama w sobie, kolejny, yy, rok, myślę, że w tym będzie podobnie. Także tak wygląda bramka i obrona. Yy, jeżeli chodzi o środek pomocy, tutaj yy, pod Ligę Angielską dajemy Sissoko. No Sissoko wszyscy pamiętamy z początku gry, e, z FIFA dwadzieścia. Tutaj myślę, że będzie też, e, podobnie silny przede wszystkim zawodnik, e, który w środku pola zrobi różnicę. E, dlatego ten Sissoko bez problemu się tutaj znajdzie. Jeżeli chodzi o drugą stronę pomocy, to już mały eksperymencik, ale patrząc na statystyki na karcie, e, no to myślę, że ta karta będzie, będzie naprawdę mocna w środku pola. No i jest to, słuchajcie, Valverde z Realu Madryt. Yy, zobaczcie sami, no statystyki na karcie naprawdę wyglądają obiecująco. Ten zawodnik może zrobić, e, niesamowitą różnicę. Jeżeli chodzi o, e, kolejnego zawodnika w środku pola, to będzie, słuchajcie, Alan. Alan z Evertonu. Myślę, że to będzie ciekawe, e, połączenie. No i ten Alan też mi połączy, e, dwie mm, generalnie tutaj ligi. Zaraz zobaczycie jakie. E, no ale Alanem się bardzo przyjemnie grało też w FIFA dwadzieścia. To jest zawodnik, e, dosyć, dosyć ciekawy. No tylko pytanie, yy, jak on będzie funkcjonował, bo wydaje mi się, że E A troszkę osłabi jego kartę w najnowszej odsłonie. No ale zobaczymy. I teraz najważniejsze. Ofensywa trio z przodu.
Właśnie z prawej strony będzie Lucas, e, tutaj będzie miał przy okazji zielony link Sissoko, bo wiadomo, ten sam klub, plus Alan, e, wiadomo, Brazylia. Jeżeli chodzi o lewy atak, no tutaj, tutaj marzenie. Tutaj marzenie, słuchajcie, bo Neymarito, e, to jest, to jest taki nasz cel. Rok temu naszym celem był Cristiano Ronaldo na początku, a teraz troszkę zmieniamy i dajemy Neymar plus Kylian Mbappé, bo Mbappé też jest na N C. No i mogę Wam powiedzieć, że tych dwóch panów będą bardzo, bardzo O P, e, w najnowszej odsłonie FIFA. Dribbling, dribbling przede wszystkim ma znaczenie, a tutaj są dwaj zawodnicy posiadający pięć gwiazdek sztuczek, e, no ale wiadomo, też trochę wartość tych zawodników może nas zablokować. No ale jak dobrze strajhardujemy, to wszystko myślę, że, e, jest możliwe. No i potem wiadomo, no jest kilka opcji. Możemy też potem Edera Militao na, wymienić na Varana, e, potem tego Ake na Van Dijk'a, ale to już wiadomo, są zupełnie inne, <clears throat> inne budżety. W środku pola pewnie jakiś N'Golo Kante, e, no i do tego są jakieś ikony, ale to już wiecie, to już będziemy budować ten skład, e, wiele, wiele miesięcy. W FIFA dwadzieścia tak naprawdę do końca e, budowaliśmy do końca totsów i jeszcze po totsach i nadal było ciężko, e, zbudować, bo tego Nazario ostatecznie Optimusa nie dostaliśmy, e, na rynku, chociaż jeszcze będę zerował tam konto w tej FIFA dwadzieścia, więc kto wie, może jeszcze jakieś, z jakiejś paczki z ikony wyleci. Ale, e, i też jeszcze ciekawy, słuchajcie, do FIFA dwadzieścia jeden, do tego składu może być opcja De Ligt, e, do tego Cuadrado i Cristiano Ronaldo zmieniona pozycja. Zamiast tego Neymara i Mbappé to właśnie Cristiano Ronaldo, bo jak patrzyłem na statystyki Ronaldo, to naprawdę to wygląda, e, obiecująco, bo różnica między Mbappé a Cristiano Ronaldo, e, w wzroście to jest około dziesięć centymetrów, a do tego, <clears throat> słuchajcie, Ronaldo ma, e, skoczność, ten jumping na poziomie dziewięćdziesiąt pięć. dziesięć centymetrów więcej, jumping na dziewięćdziesiąt pięć. Jeżeli będą faktycznie te główki, to rozwiązanie z Portugalczykiem może być jeszcze, e, ciekawszą opcją niż właśnie ten Neymar Mbappé, dlatego na początku koniecznie, e, będę chciał to wszystko sprawdzić w draftach. E, no i mam nadzieję, że będzie ten draft z Mbappé, draft z Cristiano Ronaldo i wtedy będziemy mieli takie porównanie, co lepiej tutaj, e, wcisnąć do, mm, pierwszego składu na fut Champions. Póki co taki tutaj robimy szkic, ale wiadomo, wszystko będzie zależało od finansów, jakie, e, zbudujemy, grając głównie drafty, bo na tym będziemy, e, opierać, mm, to plus wiadomo jakiś handel. Także moi drodzy, jeżeli też chcecie zobaczyć może jakiś starter typu na R T G, yy, w FIFA dwadzieścia jeden, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych właśnie odcinków z FIFA dwadzieścia jeden. No i widzimy się wkrótce. Pamiętajcie, że FIFA dwadzieścia jeden, yy, kupując w R T V Euro A G D dostajecie FIFA Pointsy za złotówkę. Wszystkie szczegóły już macie w opisie. No i tak jak były na początku filmu, życzę wszystkim miłego wieczoru. Trzymajcie się. No i na razie.